I często wspominam tu o nowych seriach, ale Lato, kiedy umarł Hikaru już niedługo będzie dostępna jako wersja anime. 5 lipca pojawi się Hikaru ga Shinda Natsu na Netflixie w wersji anime. Nie wiadomo jeszcze, ile odcinków będzie miała seria, manga jak na razie ma 6 tomów w języku japońskim i 5 w języku polskim, więc skoro materiału nie jest jakoś bardzo dużo, to raczej będzie to maksymalnie 13 odcinków. Swoją drogą planuję zrobić recenzję na kanale pierwszego tomu, więc subskrybujcie, żeby nie przegapić. Manga opowiada o dwóch chłopakach, Hikaru i Yoshikim, którzy są przyjaciółmi od dzieciństwa. Pewnego dnia Hikaru wyrusza w góry i tam ginie. Jednak przed śmiercią Hikaru spotyka tajemniczą istotę, która przejmuje jego wspomnienia i wygląd. Jednak kiedy klon Hikaru wraca do swojego przyjaciela, ten od razu zauważa, że coś jest nie tak. Seria to thriller slash horror, jest skierowana głównie do młodych mężczyzn, ale mimo że nie jestem grupą docelową i boję się horroru, to zaciekawiła mnie ta fabuła i obczaję sobie serię i może obejrzę też anime. Zobaczymy.